Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami o wypoczynku. Wypoczynek jest to bardzo ważna rzecz w życiu i w zasadzie konieczna, żeby zachowywać higienę życia. Jednak mówiąc szczerze, nie wszyscy potrafią odpoczywać i sama zaliczam się do osób, które mają z tym problem. Bo właściwie jak wypoczywać i po co? Przede wszystkim ważne jest to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że wypoczynek jest nam absolutnie niezbędny do tego, żebyśmy byli w stanie być produktywni w czasie, kiedy nie odpoczywamy. Bo jeżeli cały czas pracujemy i w żadnym momencie nie doładowujemy sobie baterii, no to po prostu zwyczajnie one się rozładowują i nie jesteśmy w stanie zrobić nic sensownego i produktywnego. Czemu jesteśmy na ogół tacy pospinani? Jesteśmy przebodźcowani, jesteśmy zestresowani, cały czas się o coś martwimy, ciągle docierają do nas sygnały z zewnątrz. I to powoduje tak naprawdę właśnie, jak już wspomniałam, ciągłe napięcie. Nigdy nie mamy właśnie pełnego odpoczynku, pełnego relaksu. Nawet jak wracamy do domu i już zrobimy wszystko, co powinniśmy zrobić, to tak naprawdę nawet siedząc przed telewizorem albo czytając, nie jesteśmy do końca rozluźnieni. Tutaj jest wszystko pospinane, bardzo często czuć to właśnie w karku, w ramionach, poprzez ból pleców. I tak naprawdę nawet jeśli spędzamy czas z bliskimi, to ciągle z tyłu głowy nam boksują te myśli związane z pracą, związane z problemami finansowymi, rodzinnymi, różnymi. Jakby cały czas jesteśmy tak nakręceni, że nie możemy w nocy zasnąć. Wieczorem po prostu kładziemy się i zamiast spać robi się takie i cały czas w głowie coś tam pracuje. Więc generalnie nie jesteśmy w stanie wypocząć. Kiedy próbujemy naszemu mózgowi powiedzieć odpocznij, to wtedy on mówi, a ja nie wiem jak, ponieważ nauczony jest tą gonitwą cały czas pędzić do przodu i po prostu nie możemy się zatrzymać. Co zrobić, żeby w jakiś sposób nauczyć nasz umysł odpoczywać? Jest kilka wskazówek, które chciałabym Wam tutaj rzucić. Przede wszystkim należy odkryć dla siebie, co właściwie mnie relaksuje. To nie jest wcale takie proste, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Każdy wypoczywa inaczej. Jedne osoby lepiej się będą relaksować w ruchu, czyli po prostu robiąc rzeczy, a inne wyciszając się i na przykład siedząc na kanapie pod kocykiem i czytając książkę, czemu swoją drogą jesienna aura bardzo sprzyja. Obejrzę, oglądając serial ulubiony, rozmawiając z przyjaciółmi. Natomiast właśnie dla innych będzie to jogging, spacer, wypad do lasu, także to musicie sobie po prostu poczuć. Dobrze jest spróbować iluś różnych aktywności i zobaczyć, po której z nich będziecie najbardziej wyluzowani.
Dalej, należy w pracy robić sobie regularne przerwy. To jest bardzo istotne i podnosi znacznie produktywność. W związku z tym musicie sobie po prostu co jakiś czas, mówi się, że co godzinę najlepiej, ale jest też cykl, który mówi, że co trzydzieści minut na pięć minut powinno się wstać, a co godzinę na dziesięć, co półtorej godziny na dwadzieścia. I powinno się wstać i zająć się czymś zupełnie innym, czym zajmujemy się na co dzień. Czyli jeżeli mamy pracę siedzącą, to powinniśmy wstać i na przykład, nie wiem, zrobić parę kroków choćby po pokoju, porozciągać się, zrobić sobie jogę na krześle na przykład. W ogóle to jest super pomysł do biura, jak macie te pięć minut, to żeby sobie zrobić jogę na krześle. Nie wyglądacie przy tym dziwnie, a można się spokojnie wyluzować. Także robić sobie takie przerwy i wtedy najlepiej odsunąć się na chwilę od swojego miejsca pracy. Jeżeli pracujecie fizycznie, to możecie usiąść na chwilę i na przykład poczytać, czyli zrobić coś zupełnie innego. Trzeba ustalić sobie wyraźną granicę pomiędzy relaksem i pracą. Jeżeli pracujecie w domu w trybie home office, to dobrze jest, żebyście nie pracowali w tym samym miejscu, w którym również wypoczywacie. To pomoże waszemu mózgowi rozgraniczyć moment, kiedy pracujemy, od momentu, kiedy wypoczywamy. Bo jeżeli nie zmieniacie tego środowiska, to dla umysłu nie jest to oczywiste, że teraz powinien po prostu odpocząć. Także najlepiej, jeżeli możecie zmieniać miejsce, dlatego często się mówi, że dobrze jest pracować w biurze, bo jakby wychodzimy z biura, zamykamy drzwi i mamy poczucie, że to, co było w pracy, zostało w pracy. Natomiast w domu jest dom. Natomiast przez właśnie te pandemiczne zmiany, to home office, no czasem nie jest to oczywiste. Jest to mega wygodne, bo nie trzeba dojeżdżać, ale nie jest to oczywiste. Czasem pozwól sobie na nic nie robienie. Ludzie myślą, że jeżeli siedzą i patrzą w niebo, albo jeżeli siedzą i słuchają muzyki, albo po prostu siedzą, albo leżą, to nic nie robią i to jest taki zmarnowany czas, bo trzeba robić coś, bo tak jak mówiłam, nasz umysł się nauczył, że ciągle musi coś robić. I przez to często czujemy poczucie winy, że nic nie robimy. W ogóle jest taki, moim zdaniem, trend, że człowiek ma poczucie, że nie zasługuje na ten odpoczynek, że robi niewystarczająco dużo, że nie jest wystarczająco dobry, że niewystarczająco się jeszcze sprawdził w czymś i w związku z tym jakby w ogóle nie zasługuje na tę chwilę, a jeśli mówimy o w ogóle chwili takiego totalnego nic nie robienia, to często nas zżera, przynajmniej ja tak mam poczucie winy. Mało tego, ja czasem nie jestem w stanie wypocząć w tym nic nie robieniu, bo mam poczucie, że nic nie robię i to nie jest wypoczynek. A to jest guzik prawda, ponieważ to jest wypoczynek. Nic nie robienie też jest formą tak naprawdę fajnego wypoczynku.
Dobrze jest mieć rutyny relaksacyjne, czyli mm, wybieracie sobie na przykład właśnie moment i niechaj to będzie joga, pilates, zwykłe rozciąganie, medytacja, kontemplacja, czytanie książki. Po prostu coś takiego. Wydaje mi się, że tutaj chyba najlepiej by się sprawdziło mindfulness i wszystko tak naprawdę, co mogłoby być no właśnie takim nastawieniem się na tu i teraz i koncentracją na czymś, co wykonujecie. To jest w ogóle mega opcja, dlatego że uwalniacie umysł od dodatkowych rzeczy i skupiacie się na przykład, dajmy na to, nawet głupie mycie naczyń może być taką fajną yy, tak, techniką ćwiczenia swojej uważności, czyli właśnie mindfulness. I to bardzo pozwala się zrelaksować. To jest w ogóle niesamowite pomyśleć, mogłoby mnie relaksować mycie naczyń. Uwaga, może. Co jeszcze? Oczywiście staramy się zachowywać higienę snu. Czyli pamiętamy, że niebieskie światło powoduje to, że nie możemy zasnąć, że mm, ekspozycja na to niebieskie światło powoduje, że, że tak naprawdę się rozbudzamy, że powinna być dobrze przewietrzona ta przestrzeń, w której śpicie, że powinniśmy odbodźcowywać się, czyli przez jakiś czas przed snem powinno się nie gapić już w telewizor, nie zajmować rzeczami, które nas będą bardzo mocno osaczać, między innymi telefon. I, i tak, i to jest istotne, żeby się odbodźcować, bo przebodźcowany umysł znowu was, wam nie da odpocząć. Ważne jest, żeby znaleźć sobie jakieś hobby, czyli robić to, co lubicie. Może jeżeli nie macie jakiegoś sprecyzowanego hobby, to warto go poszukać. I dla innych to może być sport w bardzo różnym wydaniu. Od pływania, przez bieganie, przez sporty grupowe, taniec, sztuki walki, jogę. Wybierzcie sobie, co wam się podoba. Może to być gra na instrumencie, może to być malowanie po numerach, albo malowanie po prostu, jak ktoś ma talent. Albo nawet serio, jak nie ma talentu, to po prostu wyrzucając z siebie, takie malowanie intuicyjne jest super, żeby wyrzucić z siebie różnego typu emocje. Więc malowanie, może to być układanie puzli, może to być szycie, szydełkowanie, układanie tam obrazków z koralików. Jest niesamowicie duża ilość rzeczy, które można robić i fajnie jest próbować różnych, które wam przyjdą do głowy, żeby znaleźć sobie hobby, bo hobby odstresowuje. Moim hobby jest na przykład to, czym się zajmuję w pracy. Tak jakoś wyszło, więc jakby psychologia i coaching. W związku z tym ja, jest mi na przykład ciężej rozgraniczyć hobby od, od pracy.
I powiem Wam z doświadczenia, że lepiej by było znaleźć takie hobby, które jednak jest od pracy oderwane, żeby właśnie to się nie nakładało. Cóż jeszcze? Odpuszczanie. Czyli właśnie nie musimy zrobić wszystkiego naraz, nie musimy wszystkiego brać na siebie. Możemy czasem po prostu powiedzieć, że w tym momencie trochę sobie odpuszczam. W tym momencie robię stop i po prostu znajduję ten czas dla siebie. Że wiem, że pewne rzeczy mogą po prostu poczekać. Mam nadzieję, że te sposoby na odpoczynek, które wymieniłam, jeśli nie są dla Was znane, to, to fajnie, jeżeli są znane, to że mimo wszystko udało nam się to jakoś podsumować. Napiszcie w komentarzach, w jaki sposób Wy lubicie wypoczywać. Czy umiecie wypoczywać, czy nie umiecie wypoczywać. Może jeszcze byście doradzili coś ciekawego, więc pamiętajcie, że Wasze komentarze bardzo dużo dają wszystkim oglądającym, także dzielcie się swobodnie wszystkim. Zresztą pod filmikami widzę fajne dyskusje się rozkręcają i to jest dla mnie bardzo fajne i bardzo cenne, że też rozmawiacie między sobą. Jeżeli ktoś z Was chciałby przepracować temat emocji, temat stresu, wewnętrznego krytyka, właśnie jakiegoś tam napięcia, albo pogadać o chadzie i borderline, to serdecznie zapraszam na konsultacje, na które można się umówić przez stronę w w w kropka dwubiegunowa kropka p l. I oczywiście zapraszam Was na moje media społecznościowe pozostałe, czyli tam Instagramy, TikToki. I, i zapraszam na Buy Coffee tu również, jeżeli chcielibyście postawić mi kawkę. Może kiedyś w realu też się uda. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia, pa!